Siemanko, siemanko. Właśnie się zbieram na linię startową. Dzisiaj nadszedł ten dzień, 22 tygodnie treningu i czekania. Pełny maraton.
Door de Wisselmolenstraat, achter de molen langs, Rijsbergseweg, Brakkenstraat, Zundertseweg, Keerpunt, Straat, Grauwpolder, Bolwerk en dan om straks weer te gaan finishen hier op de markt in Etten-Leur.
Van Oers Marathon. Lecimy, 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 lecimy. <laughs> Nie śpimy.
Dan over 10 minuten. En daar zijn ze weggeschoten op de mensen op weg uit Etten-Leur.
5 km minęło. Nie będę zbyt dużo nagrywał, ale to są moje stopy. Lecimy. Skupienie. 19 km już za mną. Lecę dalej, jest dobrze. Tempo około 5:30. Także tak według planu. Zobaczymy jak dalej. Cisnę, nie gadam, biegnę. Ostatni kilometr. Ostatni kilometr.
Piet de Jonge van Haag Atletiek. Jurgen Grote Berg op Zoom. En Tom van de Gijn uit Graven.
Jak pan się czuje po wreszcie osiągniętym celu, przebiegnięciu maratonu, na który pan pracował cały rok?
Czuję się bardzo emocjonalnie. Zmieszany. Miks szczęścia, radości. Nie wiem, same pozytywne uczucia. Satysfakcja na pewno. Spełnienie. Ech. Już w tym roku więcej maratonów nie biegnę. <laughs>
Jest zwycięstwo.
Udało się. Udało się. Z pomocą.
Jest medal.
O, siemanko. Udało się. 42 km, 195 metrów. 42 urodziny. 8 miesięcy temu. 10 miesięcy temu postanowiłem, że przebiegnę maraton. Właśnie to zrobiłem. Cieszę się. Nie osiągnąłbym tego, gdyby nie mój team w postaci mojej żony i tych, co tam jeszcze z góry patrzą i pilnują. Udało się. Maraton zaliczony. Teraz czas na powrót do kalisteniki, spokojnego klepania kilometrów i za rok biegamy dalej. Pozdro. Idź na trening.